Home to the most intense street racing on the planet. 10 drivers rule these streets. Always on the run from the cops, they drive the best cars and dominate the city. They are the most wanted. To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one, Fairhaven's most wanted driver. To do that, you'll need cars. Lots of cars. Spread out across the city are some of the hottest cars ever made. If you can find them, you can drive them. To own one, simply drive up to a jack spot and jump in. Follow the route marked on your map to your first car. The streets are waiting.
Odpalonego nowego Need for Speed Most Wanted 2012 i oczywiście pierwsza kraksa zaliczona. Chciałem jechać jak w oryginalnym Most Wanted WSAD albo strzałki, ale to oczywiście nie bangla, bo to jest gra stworzona przez studio Criterion Games, tych samych, którzy stworzyli Burnouta. I jak widać, na razie dla mnie skopali sprawę. Hamulec, ale który ręczny? Co daje przyciśnięcie ręcznego? Tyle co nic. Dobra, grzejemy dalej. Dystans do garażu, do garażu. Dobra, wyłączymy sobie muzykę, bo mnie strasznie drażni. O, i teraz ładnie będzie nam mruczeć sam silnik. Czyli coś pięknego i niedrogo. Grzejemy dalej, mruczy sam silnik. Aston Martin DB9? DB9, chyba tak. Które pruje już 220 na godzinę by pojechał. Kolejna stłuczka, znowu chciałem sterować wsadem. Cały czas mi pachnie Burnoutem. Grafika jak w Burnoucie. No niekoniecznie. Sterowanie jak w Burnoucie, styl jazdy jak w Burnoucie. I oczywiście auto zjeżdża samo.
You found your first car. There are many out there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them. Hit the button to switch.
Dostaliśmy Porsche. Trochę gorsze, ale Porsche. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba.
Of races. These can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination to find your first race. A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
Dobra, num 6 wyznacz cel. Wyznacz cel. Tutaj można sobie kamienie milowe nabijać tym punktami podmiany samochodu.
To start the race, pull up to the checkpoint and spin your wheel.
Kolejna powtórka z Burnouta. Keys to the City, klucze do miasta. No nie zobaczyłem, czym jeździ. O, ścigamy się z DB9, z którego właśnie wyszedłem. Druga. Nie lubię być na drugim miejscu. 230, pierwszy samochód. Kraksa, czyli kolejna powtórka z Burnouta. Kamera z Kraksy. Punkty kontrolne. Nie pamiętam, żeby to było w oryginalnym Most Wanted. Skoro już o Most Wanted mowa, to pamiętacie, jak w oryginale można było autotuningować po swojemu spoilery, bajery, silniczki, dupiczki i wszystkie inne chuje muje dzikie węże? Zapomnijcie tu o tym. To jest Need for Speed Most Wanted 2012. Początkowo auta się rozbujają do 230. Kamienie milowe z Burnouta, niszczenie billboardów. I jestem pierwszy. Dziękuję, do widzenia. Strzeliłem sterowanie. A gaz, Z hamulec, strzałki skręcają. W końcu i nareszcie. Do mety 400 metrów. Zniszczenie jak w Burnoucie. Tutaj troszeczkę mi kontrola trakcji się wyłączyła. Dobra, zaliczono klucze do miasta. Czym jeździ siódmy? Siódmy jeździ Lexusem.
Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade. Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Mod. Tam to było tuning, a tu jest mod. Ludzie, co to jest?
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win them. Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates, or escaping the cops.
O, koleżka na pierwszym miejscu wozi się naszym BMW z pierwszej części.
Autolog tracks every speed point you earn.
Na 10.
The more you earn, the closer you get to taking on the most wanted drivers and dominating your friends.
Alfa Romeo 4C, Shelby Cobra. O, grubo.
Oczywiście gram na wyłączonym internecie, bo nie lubię, jak mnie Origin wkurwia.
Want to check your progress? Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city. What happens next is up to you.
Terenowe. Po co mi opony terenowe, skoro jeżdżę w mieście? Masakra. Dobra, nitro się przyda. Wozie aero i wzmocnione. To wszystko. Ale ja... Nie będziemy jechać drugiej misji. Ja sobie wolałem podjechać do garażu. Aha, czyli no, powtórka z Burnouta. Pasek gry. Zobaczymy kamery. Palenie gumy nic nie daje. To już nie jest Hot Pursuit. Czy tam Undercover. Dobrze hamuje. Wsteczny. Jedyneczka. Billboardy. No ogólnie graficzka jest fajna. Wszystko mi się podoba, oprócz tego, że to jest klon Burnouta. No mogliby się ogarnąć trochę, nie robić kolejnych klonów Burnouta, to się nudzi. Sterowanie arkadowe. O, ogarnąłem drifty. <laughs> Szacun dla mnie. Dobra. No, to by było na tyle z Need for Speed Most Wanted 2012. Cześć.